No i co tego, nie? Smakuje ci? No, no, dobre jest, nie? Wiesz, tego, nie? No, bo to ze świni jest, wiesz. Tam dziadek Bonifacy, wiesz, tu maciora, nie? Wiesz co chodzi, nie? No. Gniewosz z Mściworem mu pomagali, nie? No, się tańczył, nie? No, dobrze, wiesz. No, a ziemniaczki, wiesz. Suróweczka, kurwa, wiesz, co chodzi, nie? No, zajebiście, wiesz. No to wiesz, w gospodarce wiesz, jak jest, nie? No. Co, dobre, nie? No, to szałek tam, wiesz. No. Zajebiste, wiesz, ze świnki kotleciki elegancko, wiesz. No, jutro też tłuczemy, też, normalnie, wiesz. Cały czas, nie? Kozina, baranina, wiesz. Wieprzowina, wiesz co chodzi, nie? No. Noże ostrzymy, tłuczemy, wiesz. Czasami prądem, wiesz. Różnie to bywa, nie? Melonka, wiesz, konserwy, te sprawy, wiesz co chodzi, nie? No. Zajebiście, wiesz. Elegancko, obiadzik, wiesz. Tego, nie? No. A jeszcze pójdziemy, wiesz, jutro na rybki, nie? Węgorka będziemy łapać, <clears throat> wiesz co chodzi, nie? No. Tam żywczyki mam, wiesz. Zajebiście będzie, wiesz, na rybach, nie? No, weźmie piwko, wiesz, może jakąś, wiesz, zacieru trochę, się chlapnie, wiesz co chodzi, nie? No. Mściwór, kurwa, Bonifacy, będzie, wiesz, Gerwazy, Serwacy, wiesz, Augustyn, nie? Serafin, kurwa, stary Justynian. No dobrze, wiesz, nie? No bo to idziemy. Zajebiście jest, wiesz, co chodzi, nie? No. No, no, tam, nie?